Dzień dobry, Krzysztof Petek z tej strony. Nie z mojej pracowni, ale jednak J dwadzieścia trzy wciąż nadaje. Wciąż jestem w trasie, ale już w Polsce. Drodzy Państwo, przyjrzałem się kilku zjawiskom, które pojawiły się, nasiliły albo stały się po prostu ważne, znaczące medialnie w Polsce podczas tych dziesięciu dni, kiedy zdobywałem karpackie szczyty potężnym samochodem terenowym. I dziś parę słów z mojego punktu widzenia na temat działań związanych z granicą i migracją. Zauważyłem, że wzmogły się działania imć Bąkiewicza, który postanowił być jednak ważną personą w naszej polityce. Ciągle mu to nie wychodzi, bo największe jego zasługi to zrzucenie starszej pani ze schodów i paskudne zagłuszanie słów wypowiadanych przez bohaterkę Powstania Warszawskiego. Ale próbuję dalej. I ten Ruch Obrony Granic to inicjatywa pewnie nie jego, bo nie posądzam go o żadną inicjatywę dalekosiężną, ale inicjatywa ludzi, którzy z PiS są związani. Przydaje się. Zanim więc mój komentarz, chcę przytoczyć parę liczb, żeby była jasność, o co ci Bąkiewicze walczą, czemu się przeciwstawiają, mężnie napinają muskuły na polsko-niemieckiej granicy. Nie białoruskiej, niemieckiej. Jak rzecz wygląda? W ubiegłym roku Straż Graniczna zatrzymała dwanaście i pół tysiąca cudzoziemców przebywających w Polsce nielegalnie, czyli to najczęściej tacy, którzy weszli, dostali się do Polski z różnych stron, najczęściej, jak wynika ze statystyk, z Białorusi. W tym czasie oblicza się, że ilość tej migracji nielegalnej wzrosła o dwieście procent. To znaczące, dwa razy więcej osób przekracza granicę nielegalnie. Oczywiście znacznie mniej, jeśli chodzi o granicę polsko-litewską, czy litewsko-polską, jeśli chodzi o tę stronę, bo to jest rząd kilkuset osób. Ale generalnie przez ostatnie lata rocznie do Polski, tak mówią statystyki, no bo nikt siłą rzeczy nie liczy tych, którzy dostaną się nielegalnie, przedostaje się, przeciska, podkopuje. Nie wiem jeszcze jakich sposobów używają, bo się tym nie zajmuję.
Osoby w liczbie około piętnaście tysięcy, dwanaście, trzynaście. Pytanie, czy ci ludzie mogą stanowić zagrożenie dla nas? No tak, bo stanowić zagrożenie może nawet jeden człowiek. Pytanie, czy trzeba powoływać prywatną straż chroniącą granic, co by niosło założenie, że Straż Graniczna i policja sobie nie radzą. Oczywiście, że nie. Oczywiście, że nie z dwóch powodów. Po pierwsze, to nie jest duży problem w czterdziestomilionowym narodzie, że nastąpi pewna fluktuacja osób niezarejestrowanych. Czy wśród nich mogą być terroryści niebezpieczni? No mogą. Nawet wśród legalnych migrantów może przecież być jakiś zamaskowany terrorysta. Nie unikniemy tego, że ludzie niebezpieczni mogą pojawiać się w Polsce. Ale czy potrzeba ludzi w kamizelkach z napisami Straż Ochrony Granicy? Nie straż? No dobrze, nie będę straszył. Ruch? Otóż nie z kolejnych paru powodów. Po pierwsze, generalnie Polska radzi sobie dobrze z migracją, bo mamy tych nielegalnych imigrantów naprawdę kilkanaście tysięcy, a nie setki tysięcy. Po drugie, z natury rzeczy Polska nie jest atrakcyjna dla migrantów, zwłaszcza z innych kręgów kulturowych. O ile Ukraińcy przyjechali tu w dużej liczbie, o tyle osoby na przykład z krajów arabskich, islamskich źle się czują w Polsce z tej prostej przyczyny, że kulturowo jesteśmy jednak monolitem. Monolitem także genetycznym. No oczywiście nie absolutnym monolitem, że wszyscy z jednej matki, ale generalnie jesteśmy do siebie podobni, że ciągle te kilkaset tysięcy osób o ciemnym kolorze skóry mieszkających w Polsce stanowi pewien ewenement. Kim więc są? Są osobami zauważalnymi. Gdyby ktoś chciał być rzeczywiście terrorystą, no to w jakiś sposób musi się pod kogoś podszyć, bezpiecznie gdzieś dostać. A poza tym Polska nie jest atrakcyjna, bo nie daje takich dużych zasiłków. Więc w ogóle problem migracji nielegalnej u nas jest napompowany, jest dmuchany. My jesteśmy raczej punktem tranzytowym. Czy trzeba to ścigać? No tak, no póki świat jest tak zorganizowany, że stoi na konflikcie, na skonfliktowaniu różnych kultur, trzeba to kontrolować i trzeba to sprawdzać, ścigać. Ale czy Potrzebne są prywatne ekipy, które będą chronić granic? Nie, nie i jeszcze raz nie. Po pierwsze, nie ma rzeczywistego zagrożenia. Biorąc pod uwagę ostatnie lata, mam tutaj liczby. Przekazanie formalne, czyli takie, gdzie Niemcy przekazują migrantów, którzy uciekli do Niemiec, a nie mieli takiego prawa, nastąpiło około tysiąc razy w roku dwudziestym trzecim, około siedemset razy w dwudziestym czwartym, a w, ty, w tym roku jest to niespełna pięćset razy. I tutaj nic na to nie poradzą Bąkiewicze, dlatego że to jest legalne przekazanie. Ktoś uciekł od nas, będzie oddany Polsce. To jest naturalne. Po co więc? Po co więc wprowadza Donald Tusk takie ograniczenia od jutra, że będą wprowadzane wyrywkowe kontrole na granicach? To przecież zgrzyt, jeśli chodzi o porozumienia z Schengen, których podstawą jest wolność przemieszczania się. Wróciłem teraz w ciągu jednej nocy z Rumunii, niedaleko miasteczka, miasta Oradiu, przekroczyłem granicę z Węgrami, przejechałem, nie wiedzieć kiedy, przejechałem na Słowację i potem w pewnej chwili zobaczyłem, że mamy już polskie nazwy. To tak ma być. Myślę, że cel jest polityczny, nie społeczno-ekonomiczny. Bo jeszcze trzeba wziąć pod uwagę, że absolutna większość ludzi, którzy są zawracani na przykład z Niemiec, to są Ukraińcy, którzy przyjechali do Polski uciekając przed wojną i chcieli pojechać dalej bez zezwolenia. Straszenie, bo znam takich ludzi, zwłaszcza starszych, którzy głosowali na Nawrockiego tylko dlatego, że on ochroni nas przed Arabami z nożami w zębach napadającymi. Pytają mnie niektórzy sąsiedzi, nie powiem którzy, czy mogę im zamontować zamek w drzwiach silniejszy, żeby migranci ich nie napadli. Naprawdę? Bez sensu. Bez sensu. Absolutna większość przestępstw w Polsce, także tych najcięższych, i to jest grubo ponad dziewięćdziesiąt procent, to są przestępstwa dokonywane przez naszych bardzo rodzimych zbójów. Przed nimi trzeba się chować. A nie przed kimś, kto ma inny kolor skóry i dlatego. Dlaczego więc to jest tak dmuchane? Dlaczego jest pompowane? Dlaczego prewencyjnie Donald Tusk wprowadza kontrolę, kontrolę samochodów z przyciemnionymi szybami albo dużych autobusów? Wyrywkowo to będzie robione. Nie dlatego, że państwo polskie musi obawiać się, że ktoś gdzieś pod jakąś ławeczką wjedzie.
Tu chodzi o prewencję polityczną, żeby zamknąć usta tym, którzy krzyczą, rząd sobie nie radzi, miliony czy tam tysiące migrantów, najlepiej w domyśle wyznawców islamu, przyjeżdżają do Polski. No brednia, nie przyjeżdżają tu, nawet gdyby gdzieś upychać terrorystów. To proszę sobie wyobrazić, jaki jest cel terroryzm, terroryzmu. Zasianie niepewności, zwrócenie uwagi. I to może się zdarzyć tylko w miejscach znaczących. Jeśli w którejś stolicy zachodniej Europy ktoś wysadzi coś w powietrze, choć dawno już się nie działo, cały świat o tym mówi, a im więcej się o tym mówi, tym bardziej skuteczny jest terroryzm. Gdyby w Warszawie coś zrobili, to niewielu o tym krzyczy. Dlatego ten terroryzm islamski w ogóle się do nas nie pcha, bo nie byłoby efektu wow medialnego. Nie trzeba nam migrantów, żeby było niebezpiecznie. Sianie paniki jest celem Jarosława Kaczyńskiego i tych, którzy mu doradzają, być może nawet jakichś jego zwierzchników, tego nie wiem na pewno. Ale kto sieje u nas niepewność terrorystyczną i kto wprowadza ataki terrorystyczne? Przecież nie wyznawcy islamu, nie migranci, którzy gdzieś tam sobie krążą na granicy niemieckiej. Ci, ci, którzy na zlecenie rosyjskiego wywiadu podpalają hale, niszczą coś, to są rodowici Polacy. Prawdziwi Polacy, którzy za dziesięć tysięcy złotych gotowi są podłożyć gdzieś ogień. W ogóle ich nie obchodzi ideologia. To to są terroryści, których musimy się obawiać, a mają taki sam kolor skóry jak my. I tego trzeba się bać. Kontrole na granicach, no trudno, niech wprowadzą. To, to nie jest największy problem tego rządu. Ale o innych problemach mówimy dużo i powiem w innym filmie. Zatem w ogóle się nie przejmujcie tym ględzeniem medialnym, krzykiem o migrantach, którzy nas tu zaleją. Po pierwsze, potrzebujemy migrantów, choćby do wykonywania pewnych prac, których innym robić się nie chce. Po drugie, świat jest już taką wioską globalną, że nie da się zamknąć w ramach jednej niszy puli genetycznej i my, prawdziwi Polacy, a tamten ma zbyt skośne oczy, to go wywalimy. Nie da się, nie możemy się zamknąć nawet na wyspie jakiejś, a tym bardziej w środku Europy. Trzeba to zaakceptować. Problem nie polega na tym, czy do nas przyjeżdżają. Nawet nie polega na tym, czy Przeniknie paru nielegalnych. Problem polega na tym, czy ludzi będących na terenie Polski, sklasyfikowanych, zapisanych, czy też zupełnie nie, potrafimy skłonić do tego, żeby przestrzegali naszych reguł, a jeśli łamią, czy policja i służby będą skuteczne. To nie na granicy ma stać Bąkiewicz. To w całym kraju służby specjalne mają kontrolować, co się dzieje. Tu mamy problem. A panie Bąkiewicz, idź pan sobie już po prostu na, na piwo, gdzieś jeszcze, na jakąś ustaweczkę. To jest żenujące. Paru ludzi na krzyż krzyczących, że współpracują ze Strażą Graniczną. Pamiętacie historię? trzydziesty trzeci rok. Adolf H. dochodzi do władzy w Republice Weimarskiej, w Niemczech przejmuje władzę. Tam najpierw legalnie, potem działania nielegalne, tworzy sobie S D. To w zasadzie była prywatna policja. To były właśnie takie bojówki. Najpierw twierdzono, że to jest uzasadnione, bo jest konieczne. Jeśli państwo sobie nie radzi, to obywatele muszą to brać w swoje ręce. Hasło samo w sobie nie głupie, tylko musi być dobrze wykorzystane. A potem nadano uprawnienia S D. I były mordy, gwałty, niszczenia, kradzieże, podpalenia. Bąkiewiczom być może nie aż takich uprawnień nikt nie nada, ale jeżeli będzie sankcjonowane to, że oni na przykład zatrzymują samochody, co jest przestępstwem niezależnie od rodzaju kamizelki, które sobie założą, że sprawdzają, że żądają, żeby ktoś okazał się dokumentami. Jeżeli to będzie sankcjonowane albo przynajmniej nie będzie ścigane, to przerodzi się w następne działania. Dlatego niezależnie od tego, czy ktoś uważa, że grozi nam zalew migrantów, czy nie, żadne takie samorodne organizacje wspierane przez Jarosławów K. nie mogą funkcjonować. On oczywiście powiedział, to są zwykli ludzie, obywatele, którzy zaczynają się organizować, by bronić granicy i nie zostawimy ich samych. To znaczy, że oczywiście partia polityczna natychmiast wyciągnie z tego jakieś, jakieś soki wyssie, tak, medialne. Co więcej, słyszałem osobiście, kiedy krzyczał, że być może to nie tylko gołymi rękami trzeba działać, ale coś jeszcze wziąć w ręce. Czyli to już jest zapowiedź, że od zwykłej kontroli stop, kto jesteś, być może będzie musiało dojść do rękoczynów. I to znowu ludzie do tego absolutnie nieuprawnieni.
Nie i jeszcze raz nie. To jest niedopuszczalne. Sugestia, że rząd sobie nie radzi i ktoś musi działać, jest tutaj ważniejsza niż wszyscy migranci, którzy przejadą czy nie przyjadą, nie przejadą. Rzecznik prasowy rządu zaczął funkcjonować, tak? Dlaczego on tych rzeczy nie tłumaczy? O co tu chodzi tym, którzy krzyczą na granicy, że Polska jest tutaj dla nas, dla Polaków i tak dalej. Nie mamy się w ogóle czym przejmować, jeśli chodzi o migrantów, w tym znaczeniu, że nic nas nie zalewa i nie zaleje. Polska sobie poradzi, tak jak radzi sobie gospodarczo, tak poradzi sobie z migracją. A ruch obrony granic może sobie do ręki wziąć jakieś transparenty, może sobie nawet demonstrować, bo to jest przyrodzone, konstytucyjne prawo Polaków. Ale nie mogą uzurpować sobie uprawnień Straży Granicznej i nie ma zagrożenia, które wymagałoby takich działań. Wszystko to tylko kiepska manipulacja. Tak to widzę.